Albo ktoś pracujący w centrum testowym F I A ma zbyt długi język, albo dziennikarze włoskiego motorsportu zbyt bujną wyobraźnię. Wczoraj świat obiegła informacja o nieudanych bocznych testach zderzeniowych W trzynaście. Dzisiaj Mercedes poinformował, że ta nowa konstrukcja od dwóch tygodni ma pełną, wymaganą przepisami homologację. Ktoś tu kłamie, a może diabeł jak zwykle tkwi w szczegółach. O tym wszystkim już za chwilę, dlatego tradycyjnie polecam nie oddalać się od odbiorników, zostańcie ze mną. Jest poniedziałek, trzydziestego pierwszego stycznia, Daniel Biały, Echa Padoku. W tym okresie roku dzień bez włoskich plotek dniem straconym, a jeżeli tak duży koncern jak Mercedes reaguje na te plotki, to znak, że coś się dzieje. Oficjalnie nowa konstrukcja Mercedesa trzynastego stycznia uzyskała pełną, wymaganą przepisami homologację. Mercedes z tą konstrukcją po prostu może jechać się ścigać. Przedstawiciele Mercedesa, odnosząc się do tych doniesień włoskiego motorsportu, sugerują, że w tym roku testy zderzeniowe tych bocznych struktur nie są wymagane, dlatego że te boczne struktury zderzeniowe są elementami standardowymi. One już zostały sprawdzone i zespoły muszą je tylko przytwierdzić do monokoku, odpowiednio umocować na odpowiednich wysokościach i właśnie z tym mogą się ścigać, nie muszą wykonywać ponownych testów zderzeniowych. Czego w świetle tego, co przedstawił włoski motorsport, zabrakło w wypowiedziach e, inżynierów Mercedesa, to fakt, że oprócz tych bocznych testów zderzeniowych jest jeszcze szereg innych testów statycznych, które każda konstrukcja musi przejść. O tym właśnie inżynierowie Mercedesa nie wspominają. Jednym z tych testów jest test odporności na ściskanie, jednym z testów statycznych, który znajdziecie w regulaminie technicznym i to właśnie w czasie takiej próby Mercedes miał mieć jakieś problemy. Takie informacje gdzieś krążą w obiegu, ale nie były to jakieś specjalnie duże problemy. Jak widać, biorąc pod uwagę tą oficjalną datę uzyskania homologacji trzynastego stycznia, z tymi problemami bardzo szybko sobie poradzono. Obszar, o którym mowa, obszar, w którym znajdują się te boczne struktury zderzeniowe, w ogóle boczny obszar samochodu jest obszarem kluczowym, czy zdaje się być obszarem kluczowym, jeżeli chodzi o wydajność i stabilność pracy tych tuneli, które będą znajdowały się pod podłogą. Właśnie od wydajności, od stabilności pracy tych elementów będzie zależała wydajność samochodu, będzie zależał jego docisk, więc y, trudno nie szukać. Mówię tutaj o tych wszystkich rozwiązaniach, którzy na, które na pewno inżynierowie wzięli na warsztat, jakichś nietypowych rozwiązań, rozwiązań na limicie, żeby w tym elemencie, pod tymi bocznymi wlotami powietrza znaleźć trochę dodatkowej przestrzeni. O tą przestrzeń będzie trudno, bo zmieniły się przepisy mówiące o wysokości minimalnej wysokości tego górnego elementu bocznej struktury zderzeniowej. I ta zmiana praktycznie wyklucza rozwiązanie, które widzieliśmy w ostatnich latach, rozwiązanie z wysoko zadartym bocznym wlotem powietrza, rozwiązanie, które do ścigania wprowadził zespół Ferrari, czy inżynierowie Ferrari byli pionierami we wdrożeniu tego typu rozwiązań. Tych eksperymentów na pewno było wiele, było na pewno wiele nieudanych, o czym pewnie mało się mówi. Wiele z nich właśnie było na limicie. I właśnie od miesięcy o tym limicie, o budowie samochodu na limicie słyszymy z ust włoskich inżynierów, z ust inżynierów pracujących w Maranello. Według La Gazety rywale mają się obawiać Ferrari również dlatego, że Ferrari praktycznie cały zeszłoroczny rozwój zarzuciło na poczet tegorocznej konstrukcji tego nowego samochodu i właśnie wyrazem tej obawy miała być skarga jednego z zespołów do F I A na to, że Ferrari chce testować z zeszłoroczną konstrukcją, choć była pierwotnie zgoda wszystkich zespołów, formalnie nie zostało to jeszcze zatwierdzone, stąd któryś z zespołów po prostu się poskarżył. Czego się obawiano? Według La Gazety głównie tego, że Ferrari wykorzysta te jazdy testowe z zeszłorocznym samochodem do porównania jednostki napędowej z zeszłego roku z tym, co jest na ścieżkach testowych. Zawsze to jest jakaś dodatkowa wiedza, a na tych ścieżkach ma się dziać bardzo dobrze, o czym słyszeliśmy już wielokrotnie. Nie jest to tylko zasługa tej nowej konstrukcji jednostki napędowej, ale też dokonań inżynierów Shella i tych nowych komponentów, które znajdą się wkrótce w paliwie. Tam miało się wydarzyć dużo dobrego. Dzięki temu Ferrari ma być naprawdę bardzo mocnym, bardzo groźnym graczem, ale jak będzie, o tym przekonamy się wkrótce. Pojawiają się również sugestie, że Włosi zmienią malowanie czy schemat malowania tegorocznego samochodu i ma być to związane ze zmianą partnerów, ze zmianą sponsorów zespołu Ferrari. Czerwony nadal będzie kolorem dominującym, ale do tej czerwieni ma dołączyć nieco więcej czerni. Jak ten samochód będzie się prezentował, o tym przekonamy się albo na pierwszych, albo dopiero na tych drugich zimowych testach, bo właśnie tam zespoły mają odkryć wszystkie karty. Tak jak Wam mówiłem, Liberty Media zabiega o to, żeby na tym pierwszym teście, tym pierwszym sprawdzianie nie wszystko zostało odkryte, żeby ta nutka tajemniczości towarzyszyła nam aż do Bahrajnu. Pojawiają się również sugestie, że w Maranello pojawiło się wielu nowych inżynierów. La Gazzetta pisze o tym, że około trzydziestu nowych specjalistów zasiliło szeregi fabryki w Maranello, o czym przedstawiciele Ferrari specjalnie głośno nie chcą mówić, w przeciwieństwie chociażby do Red Bulla.
Ta zmiana miejsca pracy w Formule jeden to jest naturalny proces i w ostatnim czasie tych ruchów było bardzo dużo. Byli tacy, którzy zyskali, byli też tacy, którzy automatycznie musieli na tym stracić. Podobnych zmian, mówię tu o zmianie kolorystyki, możemy spodziewać się również w zespole Haasa. Tam jakieś nowości mają się pojawić, jeżeli chodzi o malowanie samego samochodu, a Günther Steiner zapytany o prezentację, zapytany przez stację R T L, powiedział, że Haas może być jednym z pierwszych, jak nie pierwszym zespołem, który pokaże tą nową konstrukcję. Przed nami ciekawe czasy. Warto byłoby, czy dobrze byłoby dla Haasa, żeby ta konstrukcja nie tylko ładnie wyglądała, ale też była w końcu szybka na torze, żeby Haas uciekł z tego końca stawki i bił się gdzieś w środku, bo dla tego zespołu zdaje się to być albo nie być w Formule jeden, przynajmniej w takim wydaniu, jakie teraz oglądamy. Tyle na dzisiaj, tyle na temat informacji, które udało mi się zebrać. Jeszcze jedna ciekawostka, wzmocnienia po stronie tej bocznej struktury, jeżeli chodzi o monokok W trzynaście, ale wzmocnienia miały się pojawić też w zestawie słuchawek, które Toto Wolff dostanie do wykorzystania w trakcie sezonu, który przed nami. Miejmy nadzieję, że tych okazji do dużych emocji, do walenia pięścią w stół czy rozbijania słuchawek właśnie o ten stół będzie bardzo dużo. Tego sobie i Wam życzę. Przed nami niezwykle ciekawy okres, okres prezentacji, przez który mam nadzieję przejdziemy wspólnie już dzisiaj. Was za-, zapraszam na te wszystkie analizy, te wszystkie pierwsze próby podsumowania tego, co udało się znaleźć zespołom. Na pewno ciekawostek, szczególnie ciekawostek technicznych nie zabraknie. Dlatego już dzisiaj zacierajcie ręce na to, co będę miał dla Was. Ja zacieram ręce na to, co przygotują zespoły Formuły jeden. Na dzisiaj już kończę. Dziękuję Wam, że kolejny raz byliście ze mną. Trzymajcie się i do zobaczenia wkrótce.